Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj troszeczkę inny odcinek z tych cyklów, które znamy. Będzie trochę ciszy, ponieważ całego 07 Zgłoś się nie mogę puścić, prawa autorskie. Mianowicie, o czym dzisiaj będzie ten live? Drodzy Państwo, kontrola umysłu. Kontrola umysłu, no takie zagadnienie dosyć szerokie. Powiedzmy sobie, denuncjatorzy uciszani za pomocą technologii i narzędzi dokuczliwości elektromagnetycznej. Drodzy Państwo, będę w tym odcinku omawiać dwa swoje artykuły autorskie na mojej stronie, do której link oczywiście znajdziecie pod tym filmem. Przenieśmy się do roku 1988, konkretnie do dnia 10 kwietnia. San Francisco Chronicle doniosło, drodzy Państwo, o tajnym agencie, który żyje obecnie w strachu. Rex Nils był denuncjatorem. Jego, można powiedzieć w przenośni, bezprecedensowa kooperacja doprowadziła do zasądzenia 19 kupców i nadzorców obciążonych oskarżeniami o oszustwa, uniki podatkowe czy wykorzystywanie protekcji. Słuchajcie, oszacowano, że Nils dostarczył miliony w łapówkach. Opłacał głównych kontrahentów elektronicznych. Brał on udział też w federalnym programie ochrony świadków. No a wtedy sądziło się z rządem. Sądził się z rządem. Doniósł on o ataku mikrofal i promieni rentgenowskich. Drodzy Państwo, dodam tutaj w nawiasie, że wielu z Państwa może nie dowierzać tego typu, można powiedzieć, technikom stosowanym podczas kontroli umysłu, ale to jest niestety prawda. Trudno w nią uwierzyć, ale to jest prawda. On dokumentował wysokie stopnie radiacji. Słuchajcie, dokuczano mu wówczas na różne sposoby. Bezsenność, udokumentowana kampania dźwiękowa, która źle wpływała na świadomość i podświadomość. Drodzy Państwo, to nie znaczy, że jak mamy bezsenność, to jest to od razu kontrola umysłu. Za chwilę dojdziemy do tego, dlaczego każda bezsenność nie jest kontrolą umysłu. Fakty takie są, słuchajcie. Znajomość technologii elektromagnetycznej pochodzi zarówno z takich niesklasyfikowanych, jak i wysoce utajnionych źródeł.
Na przykład w specjalnym reportażu wiadomości CNN, bodajże z 1986 roku, Chuck DeCaro wielokrotnie pytał Pentagon o broń mikrofalową. Po wielu miesiącach oczekiwania Pentagon odpowiedział, że sprawa broni częstotliwości radiowej jest zbyt delikatna, aby o niej dyskutować. Więc istnieją udokumentowane i aktualne, sprawdzone kongresowe dotyczące takiego dokuczania i nielegalnej obserwacji w kraju, prowadzone przez agencje wywiadowcze NASA, FBI, CIA przeciwko tak zwanym typom antyrządowym. Czyli to, co na przykład teraz, drodzy Państwo, jeżeli ktoś z Państwa ogląda aktywistów czy dziennikarzy mainstreamowych i oni czasami wspominają o pewnych jakichś dziwnych zdarzeniach, zastanawiamy się, czy to jest prawda, czy to tylko naciąganie, czy nie naciągają nas na to, żebyśmy uwierzyli, że są niewygodni dla naszego rządu, w związku z czym jest jakaś kontrola. No, nie wiadomo. Jest to możliwe. Słuchajcie. Kolejny przykład. 40-letnia kobieta, która doniosła FBI o oszustwie inwestycyjnym w 1986 roku, stała się potem celem takiej działalności. Znaczy była ona, tak, inżynierem do spraw środowiska, zdrowia i bezpieczeństwa pracy. Stała się celem udokumentowanych wysokich stopni radiacji, zatruwania rtęcią oraz kradzieży dokumentów pracy. <clears throat> Przepraszam. Drodzy Państwo, naprawdę, mimo to, że brzmi to, jakby to było rodem z filmu science fiction, ale jest to naprawdę możliwe. Ja tu podaję zobaczcie, 1960, 1996. Ja tu podaję, tak jakby patrzeć troszeczkę zamierzchłe czasy, cofając się troszeczkę wcześniej, że to już się działo, tak? To podam może jeszcze jeden przykład. Pewna pielęgniarka wystąpiła w roku 1996 o odszkodowanie z powodu stwierdzonej alergii na rękawiczki lateksowe. Słuchajcie, w kilka miesięcy potem rozpoczęło się elektroniczne dokuczanie. Pielęgniarka doniosła raczej o takich symptomach porównywalnych do znanych technik dokuczliwości wywiadu. Mówiła też o licznych włamaniach do jej samochodu i mieszkania, o przekładaniu przedmiotów użytku osobistego, o manipulacjach z jej telefonem, czy też niewytłumaczalnych problemach ze sprzętem elektrycznym, tak zwanej ofensywie dźwiękowej przeszkadzającej we śnie i dyskredytujących technik fizycznego, elektromagnetycznego dokuczania. Drodzy Państwo, ile można mieć włamań do samochodu?
Zastanówmy się, przeanalizujmy ten wątek. Ile można mieć włamań do samochodu? No, większość z nas, nie mówię, że wszyscy, mają tam jakieś samochody, tak? Jedni lepsze, drugi gorsze, znaczy w sumie, przepraszam, jedni droższe, bo nowsze, drudzy tańsze, bo starsze. Ile może być tych włamań? Odpowiedzmy sobie na to pytanie. Mhm. No właśnie. W krótkim okresie czasu? Dziwne by to było. No chyba, żebyśmy się domyślili, że o, ze Stachem ostatnio na grillu trochę popijając się pokłóciłem, to może Stachu mi takie numery robi. No być może Stachu mógłby robić takie numery, ale bardziej może rysując nam ten samochód kluczem, czy nie wiem, łamiąc lusterko, ale włamania, no Stachu chyba nie byłby taki głupi, no włamanie, no to już zgłaszamy na policję, tak? No właśnie. Słuchajcie, jeśli w sposób taki naturalny dyskutowała ona o tych symptomach, to było to skazane na określenie takie paranoiczne, szalone, czyli tak jak mówię, no wydawało się jej, znaczy wydawało się jej może nie, ale może jakaś paranoja ją dopadła. Jej skargi były ignorowane, tak jakby pochodziły od chorej osoby. Ale słuchajcie, wzrastająca liczba takich przykładów powinna jednak być dogłębnie prześledzona. To jest kilka takich przykładów z części mojego artykułu, z jednej części. Z drugiej części, słuchajcie, drodzy Państwo, którą przygotowałam na ten taki pilotażowy odcinek, można powiedzieć, o tym temacie, to są militarne zastosowanie i zdolności operacyjne broni elektromagnetycznej i neurologicznej. Drodzy Państwo, wartości użytkowe sztucznych pól elektromagnetycznych mieszczą się w szerokiej skali możliwości. Mogą one być zastosowane w wielu operacjach militarnych i częściowo militarnych. Słuchajcie, niektóre z tych potencjalnych zastosowań używane są wobec grup terrorystycznych dla sprawowania kontroli nad tłumem, dla kontroli bezpieczeństwa jako techniki wojny takiej taktycznej. Przypadki takich systemów elektromagnetycznych mogą być użyte do wytwarzania zakłóceń psychologicznych średniego i ciężkiego stopnia. Czyli to są takie zakłócenia spostrzegawczości lub powodowanie takiej dezorientacji w tłumie, tak? Czyli jeżeli mamy na przykład, no, powiedzmy sobie przykładowo jakieś duże zgromadzenie, to żeby je zdezorientować, zakłócić spostrzegawczość, stosujemy właśnie tego typu broń, tak? Z systemem elektromagnetycznym.
Fale, które oddziaływują na tłum, tak? Powodują coś, agresję czy też dezorientację. Ale istnieje długa i niedostępna historia takich prac badawczych nad częstotliwością elektromagnetyczną EMF i neurologią. Słuchajcie, przykłady tych badań dotyczą na przykład kobiet protestujących przeciwko bazie wojskowej w Greenham Commons w Anglii, które stały się celem broni radiacyjnych i antypiechotnych w 1985 roku. No, w sumie to podaje to tak źródło The Nation numer 244 z 14 marca 1987 roku. Z tego źródła korzystałam. Kobiety te protestowały przeciwko umieszczeniu rakiet typu Cruise w amerykańskiej bazie sił lotniczych w Anglii. Donosiły one o dziwnych takich symptomach porównywanych do choroby mikrofalowej. Dr Rosalie Berrell i Kim Beasley, inżynier radiowy, członkinie Electric for Peace, poczyniły pomiary, które świadczyły o silnej radiacji w Greenham, aż do 100 razy wyższej niż na sąsiednich obszarach. Słuchajcie, w ówczesnej gazecie The Manchester Guardian podano: Stany Zjednoczone używają system wykrywający BSIS, który pracuje na wystarczająco wysokich częstotliwościach, mogących powodować odbicie fal radarowych od ciała intruza poruszającego się w pobliżu otaczającego ogrodzenia. Drodzy Państwo, w Nowym Jorku zaczęto odczuwać podobne symptomy. Bowiem, słuchajcie, w 1988 roku kobiety, które wystąpiły o nakaz sądowy dotyczący zbadania tej sprawy, spotkały takie przypadki, można by powiedzieć, jak włamania do ich domów, samochodów, kradzieży dokumentów, otwierania listów. I to w takiej dosyć dużej częstotliwości, bo przeanalizujmy, no może to zdarzyć się raz na ruski rok, mówiąc po naszemu, prawda? Że ktoś tam, no listy już nie, bo te skrzynki są zabezpieczone, ale dla chcącego nic trudnego, umówmy się. No włamania do domu, no raz na ruski rok, ale nie z częstotliwością jakąś większą. I dotyczące te włamania domu członkiń, które protestowały, tak? I chcę też Państwu przytoczyć, można powiedzieć, taki cytat z książki doktora R.O. Beckera, Electromagnetism and Life, czyli elektromagnetyzm i życie. Możliwość tego, że Związek Radziecki, słuchajcie, może wyprzedzić USA pod względem systemów broni EM, Utrzymywała się przynajmniej tak od czasu napromieniowania ambasady USA w Moskwie w 1953 roku. To Washington Times w 1972 roku opisał: Rząd rosyjski kontynuuje bombardowanie ambasady USA w Moskwie radiacją mikrofalową. Pulsujące emanacje pochodzą z budynku mieszkalnego po drugiej stronie ulicy, który jest przypuszczalnie zapchany rosyjskimi urzędnikami bezpieczeństwa. Globe, <coughs> kolejne czasopismo z 1976 roku donosi o tym, że ambasador Walter Stoessel zachorował na rzadką chorobę krwi, podobną taką do białaczki, i cierpi na bóle głowy oraz krwawienie z oczu. Jego dwaj napromieniowani poprzednicy, ambasador Charles Bohlen i Level Thompson, umarli na raka. Istnieje możliwość, że w teraźniejszości jest już broń niszczenia na szeroką skalę. Może to być broń klimatologiczna. Nowe urządzenia, słuchajcie, elektroniczne, takie jak promieniowanie silnej energii i mechanizmy kontroli umysłu. Oczywiście jest wiele przykładów użycia tej technologii przez supermocarstwa, słuchajcie, które ja postaram się w kolejnych odcinkach, można powiedzieć, ujawnić na podstawie źródeł. Jednak czy taką broń można i należy rozwijać, powinno stać się przedmiotem debaty publicznej, drodzy Państwo, ponieważ jak każda broń, no, służy do czegoś, albo do obrony, albo do ataku, tak? Jak mamy nóż w kuchni, to jeden człowiek weźmie ten nóż i będzie sobie kroił chleb czy mięso, a drugi weźmie z zamiarem zabicia kogoś, tak? Więc tutaj jakby dyskusja trwa już od wielu, wielu lat, czy trzeba rozwijać taką broń, bo jeżeli ona jest użyta w obronie kraju przed na przykład terroryzmem, to jest fajne, to jest pozytywne, tak? Ale jeżeli jest użyta do nękania osób, które są na przykład w danym kraju przeciwne rządowi i są dosyć znane te osoby, tak? I mają te osoby posłuch, czy to jest fair? No nie sądzę. Drodzy Państwo, zresztą zostawiam opinię, czy też analizę tego odcinka na podstawie dwóch moich artykułów ze strony, zostawiam Państwu po prostu. Zapraszam oczywiście na moją stronę i na moją stronę na Facebooku. Linki, drodzy Państwo, znajdziecie pod tym filmem. Dziękuję oczywiście serdecznie za subskrypcję, komentowanie, udostępnianie, łapki w górę. I drodzy Państwo, no myślę, że rozwiniemy jeszcze ten temat. Do usłyszenia wkrótce.